Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek The Sims 4 Challenge 100 dzieci. I dzisiaj mamy urodziny naszej Eli. Nasza Eli stanie się staruszką. Zobaczcie, jesteśmy na tej parceli, pięknej parceli, która była już kiedyś używana do urodzin, z tym, że po prostu ja ją powiększyłam i zmieniłam jej lokalizację. Przepiękne widoki, jachty, żaglówki, jak zwał, tak zwał. Więc myślę, że będzie fajnie. No i jak widzicie, już nam tutaj się świeci, więc czas już na naszą Eli. Dzisiaj będzie miała urodzinki. Zaprosiłam wszystkie dzieciaki, stąd tyle stołu. Zobaczcie, one tutaj stąd gdzieś przybywają, przybywają. Także mam nadzieję, że wszyscy się zejdą. Ogólnie sprawa jest taka, że świętujemy, imprezujemy dzisiaj przez calutki dzień, także impreza zaczyna się od rana. Mamy, słuchajcie, tutaj powystawiane różne jedzonka. Wszystkiego nie wystawiłam, bo stwierdziłam, że tutaj po prostu oni nie będą brali, więc wzięłam to wszystko tak, żeby mieli jak najlepszy dostęp. Torty są przygotowane i muszę z przykrością stwierdzić, że po aktualizacji czegoś mi tu brakuje. Zniknęły moje żaby i zniknęło większość rzeczy z mojego wyposażenia. Wszystkie owoce, przez co nie mogłam robić wszystkich potraw, jakich chciałam. Część tutaj jest potraw, na przykład tak jak tutaj uzupełnionych tak już z buta, niektóre były tutaj gotowane przez Eli, niektóre przez żywieniowców, ale w sumie jedzenie nie jest najważniejsze na imprezie, liczy się dobra zabawa. Także czekamy na naszych gości. Możemy przyspieszyć, zobaczymy, czy ktoś tutaj przyjdzie. Ja widzę, że oni stąd tutaj gdzieś lezą. Także powolutku, powolutku wszyscy zmierzają na naszą imprezkę, także chciałabym, żeby tutaj Eli komuś podziękowała za przybycie, na przykład Przemkowi. Podziękuj za przybycie. O, tutaj proszę bardzo, mamy Dorotkę, także też jej podziękujemy za przybycie. Trzeba tutaj się przywitać z naszymi dzieciaczkami. Ogólnie zrobiłam tak, że do wszystkich dzieciaków weszłam, wszystkim pousuwałam pracę, żeby każdy mógł dzisiaj. Nie mogłam niestety do weekendu zaczekać, bo jak widzicie, te urodziny muszą być już. Także mam nadzieję, że wszyscy przyjdą. No jeżeli nie, no to trudno, no takie życie, że czasami coś kogoś zatrzyma po drodze, ale widzę, że tutaj już powoli nam ludzie się schodzą i tak, i tak. Tutaj może chciałabym, żeby Eli coś zjadła, byłoby fajnie. Coraz więcej ludzi, ale jeszcze nie mamy wcale ich tak dużo, także choć może Eli zawołaj na posiłek, bo ja widzę, że ona jest głodna, także fajnie jakby coś zjadła. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie się ta parcela zacinać z tego względu, że tutaj będzie dużo osób, a myślę, że będzie dużo, także skończę rozmowy. Możesz jeszcze podziękować właśnie Dorotce. A gdzie Dorotka uciekła? Nie ma jej tutaj. Dobra, to zakończ tę interakcję i leć, zawołaj na posiłek. Kto przyszedł do nas, niech już razem z nami je. Zasiądźmy do stołu. Ludzie powolutku przychodzą, także ja się bardzo, bardzo, bardzo cieszę. No i tak nasza Eli tutaj wygląda, możecie zauważyć.
Niedługo stanie się siwiutką mamusią. <laughs> Tak to jest, słuchajcie. Tak na każdego przychodzi taki czas, że po prostu musi się zestarzeć. Także jestem ciekawa, jak nasza Eli będzie wyglądała jako staruszka. A tymczasem zapraszamy na jedzonko. Wiem, że jeden kurczak nie starczy, więc mam nadzieję, że niektórzy zjedzą sobie coś innego. No widzicie, tutaj już ludzie siedzą, ale tak średnio gadają. Jakaś taka na razie cisza, 13 godzina, więc niedługo trzeba będzie dmuchać świeczki na torcie. Nie wiem, co się dzieje, czy coś tu się zacina. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Eli, weź sobie ładnie porcję, to weź porcję czegoś innego, bo wszyscy nagle poszli do kurczaka chyba, więc ty leć coś innego weź. Bo tego kurczaka niestety nie starczy. No ale mam nadzieję, że inne rzeczy też sobie wezmą. Siadaj. Siadaj od razu i gadaj, proszę bardzo, tutaj mamy Krystiana, także też możesz mu podziękować za przybycie. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj zaczną razem gadać. Okej, zjedz tort, ktoś zjadł tort. Nie mieliśmy tu żadnego ciasto, może było tu jakieś, ale tort jest niewystawiony. Ogólnie zrobiłam 3 torty, jakby ktoś chciał jeszcze jeść. No nie będziemy 3 tortów dmuchać, no bez przesady, no ale trochę tego jest. Tutaj, proszę bardzo, przychodzi jakiś nasz synek zmartwiony. No widzicie, no nie w humorze, ale jednak przychodzi, więc dziękujemy za to poświęcenie. Nie mogę nawet podświetlić, kto to jest. Okej, Norbert, dobrze. No i zobaczymy, co tam się dzieje. Wszyscy jedzą, super, świetnie. Tylko jakoś mało osób, bo z tego, co naliczyłam razem z Eli, ma być 71 osób. Dałam oczywiście trochę więcej krzeseł, wiadomo, bo może to ktoś przyjdzie, bo zrobiłam to jako klub nocny tą parcelę, dlatego że nie mogłam ani w domu, ani nigdzie inaczej urządzić, więc musiałam tak to zrobić. No ale fajnie, że ten mod działa, że mogę więcej osób tutaj mieć. Tutaj chyba do 200 osób jest przyjęcie, także zobaczymy, może kolejna mamuśka jak będzie miała urodziny, może tych wszystkich ludzi zaprosi. No zobaczymy, jak tu nie poumierają, bo już trochę starzy są. O, tu kolejni ludzie się zjawiają, cieszę się bardzo. Chodźcie szybko, chodźcie, czy można ich tu zawołać? Chyba są jednak za daleko, no niestety zbyt daleko, żeby ją zawołać, więc mam nadzieję, że tutaj zaraz wszyscy ładnie przyjdą i zasiądą do stołu, bo czekamy na te urodziny. Mam nadzieję, że tutaj nic nie trzaśnie i że będzie Eli mogła zdmuchnąć sama świeczki, że <laughs> się samodzielnie nie postarzy. Także chodźcie tu, chodźcie wszyscy moi kochani goście. No trochę mało tych ludzi, no ale co zrobić? No wszystkich zaprosiłam w każdym razie, także mam nadzieję, że przyjdą. Idą, idą. Patrzcie, tacy jacyś wymęczeni, wycieńczeni, ale tu są Kornelia, proszę bardzo, tutaj nasze murzyneczki, Jagódka, a i kto? I kto? I Gabrielka. Dobra dziewczyny, chodźcie, chodźcie, bo czekamy, mama czeka. Tutaj zabawy ci brakuje, a cóż do zabawy? Zaraz będziemy, słuchaj, tańczyć, zaraz DJ-a wynajmiemy, tak, tak, bo tutaj dałam właśnie nowe stanowisko, tego nie było na poprzedniej parceli, żeby tutaj był klub, tu powinien być gdzieś miksolog, ale ja go nie widzę, no zatrudnij obsługę nie można, bo jest na tej parceli, także miksolog gdzieś sobie w kulki leci. Ludzie chodźcie, ludzie chodźcie, bo mama zaraz musi zdmuchać świeczki, zdmuchnąć właśnie i chcemy robić imprezkę party, party.
Jak widzicie, no z połowa stołu tak naprawdę się zapełniła, więcej ludzi tu nie mamy, ale Eli bardzo dobrze się czuje, widzę w tym towarzystwie, ciągle się gdzieś przesiada, tu do swoich dzieci poszłaś, chodź może gdzieś tutaj sobie usiądź, o, i pogadaj sobie, na przykład z Kevinem, zapytaj, co tam u niego słychać, podziękuj mu również za przybycie. Także czekamy na resztę. Tutaj nasza gwiazda przyszła, nasz Alvaro, Mikołaj, także dzisiaj zlot, zjazd rodzinny, no trochę tych ludzi jeszcze tu stoi, trochę spróbujemy przyspieszyć. No widzicie, oni tu stoją, no zobaczymy, czy przyjdą. No tak to jest. Wszystkich simów nie da się kontrolować, no nie ma takiej nawet możliwości. Tutaj widzę, Magda też już od jakiegoś <laughs> czasu stoi, ale zmierzają, zmierzają powoli na naszą imprezkę tutaj. No, także już niedługo będziemy dmuchać świeczki. Coraz więcej osób tutaj jest, no to super. Bardzo się cieszymy. Tutaj Daniel w takiej stylówce, też trzeba jemu podziękować za przybycie. Ze wszystkimi, Eli, musisz tutaj pogadać, mam nadzieję, że to ci się uda. O, tutaj ludzie się zebrali, więc myślę, że już mamy tak naprawdę większość ludzi. Niestety tutaj są wszyscy, może by ktoś tu podszedł z chłopaków, byśmy poprosili podejść tutaj i zawołamy może ich. O, spróbujmy ich tutaj tak zawołać. Mam nadzieję, że przyjdą, bo trochę słabo, słuchajcie, jakby tak było, jakby oni tam cały czas stali, no bo taka dziwna rzecz, prawda? Chodź, chodź, Adrian, pomożesz nam trochę. Adi, gdzie ty jesteś? Kurde, wiecie co, że ja gubię tych chłopaków. O, może ciebie weźmiemy, bo ty nic nie robisz. Podejdź tu. Wołamy, wołamy wszystkich, halo, halo, tu idą, kurczę, a ja już chciałam dmuchać świeczki już dawno temu, a co mam zrobić, jak oni tutaj tak się opóźniają. Kto tam lezie, kto nam chce pomóc? Mama musi jeszcze pójść do łazienki. Tak, idź Eli, skorzystaj i zaraz będziemy dmuchać świeczurki. Dobra, idź, idź szybko. Prosiłabym ciebie, żebyś później się nam, wiesz, nie sikała, wiadomo, sprawa. Kto nam tutaj dalej poszedł? Możemy już wołać? Chyba jeszcze nie. Można? Niestety. Trzeba bliżej podejść. Ale idą, idą powoli, ale są. Tutaj kolejna grupa, no ale słuchajcie, no nie możemy nie wiadomo ile czekać. Mam nadzieję, że nawet jeśli nie zobaczą dmuchania świeczek, to przyjdą. To przyjdą dalej. Znaczy przyjdą później na imprezkę, tak? Dobra, ty jesteś tu najbliżej, więc może... Czekajcie, kto jest najbliżej? Ty jesteś najbliżej, możesz ich wołać. Halo, halo, prosimy na imprezę, zawołaj. Zawołaj, dokładnie tak. Chodźcie wszyscy, bo mama zaraz będzie musiała dmuchać świeczki. Tu kolejna leci dziewczyna. Mam nadzieję, że tutaj wszyscy przyjdą do nas. Uuu, tu jeszcze są ludzie. Chodź, podejdź tu szybko, może ich zawołasz jakoś bliżej będziesz. Nie wiem, dlaczego oni nie mogą tu biegać. Niestety, no, nie, no albo już nie podchodź, bo będzie przypał. Dobra, podejdź tutaj i zaraz będziemy dmuchać świeczki.
bo już się robi dosyć późno, a ja się troszeczkę obawiam. Także jak się mamuśka wysika, no to wystawimy tutaj torcik i będzie. Wydaje mi się, że już większość osób tutaj mamy, bądź co bądź. Jedzonko, słuchajcie, może trochę gdzieś wywalimy, tylko nie wiem, gdzie to wywalać tak naprawdę, gdzieś do dzieciaka i będziemy zaraz coś dokładać, także Eli jak skończyła siku, no to prosimy, żebyś podeszła tutaj. Co tu możemy jeszcze wyłożyć? Tylko jeden kurczak się skończył, no ale coś tam sobie dołożymy. To jakieś takie coś, niech będzie. Mam nadzieję, że się posilą tutaj ludziki. Dobra, lecimy, słuchajcie, zobaczcie. Czas z rodziną, cecha rodzinna. No właśnie, no bo Eli jest taka rodzinna osóbka i na pewno bardzo się cieszę, że tutaj wszystkich mamy. Kurczę, ludzie, dlaczego wy tu stoicie? Chodź, chodź, masz taką opcję, podejdźcie tutaj. Podejdź tu. Kurde, ci ludzie stoją, coś się zacięli. No już nic nie mam wpływu, słuchajcie, na to. Tak się dzieje ostatnio z Simsami. Tutaj trójeczka, tu piąteczka stoi, czwóreczka, no to 7 osób. No ale dobra, no co zrobić? Czy Eli idzie? Eli już tutaj jest? Gdzie ona jest? Kurde, zacięła się <laughs> jeszcze z kimś w łazience. Teleportuj się tutaj, właśnie. Gdy nie można wyjść, możemy użyć naszej mocy teleportacji. <laughs> I słuchajcie, wystawiam torty. Zaraz do jednego będziemy wrzucać świeczki, będziemy go dmuchać. Raz. Dlaczego nie mogę tego postawić? No, pytam się, halo! Dobra, poczekajmy, aż Eli się tutaj przetransportuje. Czy ona jest tutaj? Halo? Dobra, mamy, słuchajcie, mamuśka z magicznymi mocami. Czy ktoś widział coś takiego? To są po prostu cuda niewidy moim zdaniem. Dobra, jedno ciasto jest, drugie też jest i trzecie mamy. Okej, to są nasze ciasta i Eli, chodź, chodź, chodź. Koniec tej teleportacji, dodaj świeczki urodzinowe i będziemy dmuchać. Uwaga, uwaga. Zaczynamy dmuchanie. Zaraz zobaczymy, jak nasza Eli będzie wyglądała. Uwaga, raz, dwa, pięć. Wypowiedz życzenie. Wszyscy przychodzą tu? Czy tamci idą? Nie. Uwaga, uwaga, uwaga. Tu jest Eli. Rozgląda się. Tak, tak. Dmuchaj, dmuchaj. Czekam na ten moment, aż się zmieni. Słuchajcie, to będą jaja. Tururu! <laughs> Jej, ile ludzi! Ona nie może zdmuchnąć tego, tak się przygląda. No dmuchaj! Eli! Co ty sobie wyobrażasz? Uwaga. Jej! Brawo!
Patrzcie, jak wszyscy pięknie śpiewają. Niektórzy siedzą, niektórzy nie. Zdmuchnęłaś? Jeee! <laughs> To jest nasza staruszka! Starość, czekają cię fałdy na brzuchu i siwe włosy, częste drzemki, imprezy, jakby kosiarz nie czaił się tuż za rogiem. Pokaż się! O kurde! Dobra, słuchaj, zawołaj na posiłek. Wszyscy jemy torciwo i zaraz bierzemy DJ-a i będziemy tańczyć. Trochę impreza nam się opóźniła, ponieważ czekałam na tych ludzi, którzy no tutaj nie przyszli, ale to nic, to nic. I zaczynamy, słuchajcie, jemy torcik. Chodźcie, kochani, słuchajcie, szkoda, że tutaj na tak mało osób starcza to, ale są 3 torty, także mam nadzieję, że wszyscy się najedzą. Siadaj, Eli, i gadaj, i imprezuj, tak, tak. Niech simowie grają w gry w tym samym momencie. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale może później coś zrobimy. Czy możemy kogoś zatrudnić? Niestety nie możemy, bo tutaj ktoś jest, ale nie chce nam dać drinków, więc co zrobić? Może spróbujemy tutaj uzupełnić tacę. Przestawimy tą szklaneczkę i ktoś tu zaraz uzupełni. Chodź, chodź, podejdź tutaj i uzupełnij tacę, bo widzę, że napoje cieszą się jednak dużym powodzeniem, a jedzenie, no niestety nie. Ale mamy torcik. Wszyscy stoją, słuchajcie, w jednym miejscu i jedzą tutaj. <laughs> Jaja na maksa. No ale Eli tam jakoś mocno głodna nie jest, ale widzicie ją, jak ona wygląda? Troszeczkę cycki jej, że tak powiem, obwisły. <laughs> Czekajcie, zaraz spróbuję wam jakoś ją pokazać. No to są po prostu nie z tej ziemi sytuacje. Spójrzcie, tak wygląda impreza. Tak wygląda nasza imprezka. Uhu, wszyscy ładnie jedzą, wszyscy ładnie tu brykają, tak, tak. Podoba mi się to mega. Dobra, Eli postanowiła usiąść, ale nie. Zrobimy teraz taki myk, że zatrudniemy sobie tutaj obsługę DJ-a gwiazdę, DJ-a zawodowca. Gwiazdę, oczywiście, że gwiazdę, no kogo by tu innego. Urodziny naszej gwiazdy to musi być i gwiazda, DJ. Czy możemy tutaj kogoś kolejnego zatrudnić? Niestety nie, bo nam wywiała nasza miksolożka. A możemy zamówić drinka? Przygotuj, ćwicz. No niestety, dziwna sprawa, ale zaraz się napijemy napoju. Dlaczego nasze światła się nie świecą? Ja się pytam. Powinno tu się wszystko świecić. Włącz wszystkie światła. Dobra. Mam nadzieję, że zaraz się one rozpalą. Włączmy wszystkie światła. Halo, halo. Jest, jest. Pięknie. Także zaraz będziemy tańczyć. Kto tutaj? Jakaś nasza córa przyszła. Ale zobaczcie, jaka zadyma, ile ludzi my tutaj mamy. Masakra, co? <laughs> Tyle ludzi czeka na Na tort, którego już nie ma, no niestety. Co tu zrobić? Wszystko zjedzone, wszystko zjedzone, nie ma torcika, ale podejdźmy tutaj i zaraz będziemy brykać. Podejdź tutaj i czekam na gwiazdę. No synek wreszcie się zjawił, słuchajcie, od 10 czy od której ta impreza do 21 jak na razie, jeszcze będzie oczywiście dłużej. No i dopiero teraz ludzie przychodzą, no nieźle. To jakieś jedzenie się psuje, widzę powoli, no ale co zrobić? Postanowimy tutaj, może postawimy sobie na stole, niech ludzie to ładnie jedzą. Mam nadzieję, że sobie coś przekąszą. Postawmy tutaj na środku, niech będzie, o, i jemy, jemy, kochani. A Eli podchodzi tu i zaraz będziemy tańczyć. Będzie imprezka na maksa. Dobra, kupiłam jakieś radyjko, mam nadzieję, że teraz ludzie będą tańczyć. Tańczymy, tańczymy! Nie może tańczyć? Dlaczego? Zbyt nieswojo, oj maleńka, to zdrzemnij się może. Tańczymy, chodźcie. Patrzcie, jak Eli tańczy jako staruszka. Jako jedyna tu tańczy. Dobre, dobre to jest. Ti, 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 ti. Tańczymy, tańczymy! Eli, potańcz ze swoją córką. Można tak zrobić? Tak patrzę. Nie mamy żadnej takiej interakcji. No dobrze, no kto będzie chciał, to będzie tańczył. Na pewno Eli bardzo lubi. Zabawa rośnie. Chodźcie chłopaki, nie swój, nie swój. Już nie możesz nic zjeść, to weź może. Podaj wszystko, o. I tutaj będziemy jeść ze świeżych rzeczy. Maleńka już padła, słuchajcie, i poszła w kimę. Gdzie ona jest? Tutaj. No, niestety, tak to jest. Kto jeszcze chce do łazienki, niech leci. I taka to impreza. Większość ludzi jednak tutaj stoi. Może spróbujemy tam jeszcze postawić, kurczę, radyjko, żeby tutaj tańczyli. Co myślicie? Dobra, muzyczka tu została zapuszczona, jednak tutaj ludzie stoją. Eli tańczy sama. I mały też tańczy. Dawaj, dawaj, maleńka. Tańczymy! Tutaj świeże jedzenie zostało uzupełnione, ale smród jest. No niestety takie są Simsy. Słuchajcie, że nie zawsze można wszystko zaplanować, że nie zawsze wszystko można zrobić, co byśmy chcieli. Czasami wychodzą takie rzeczy, na przykład, że nie wszyscy przychodzą, że DJ-ka przychodzi i mówi do widzenia. No różnie to bywa. Maleńka, obudzisz się? Spróbujemy, żeby sobie zagrała w gry, to jeszcze uzupełnimy. To ast ma być. O kurde, to jest fajne. Może grać w gry? O, niestety. Graj w grę. Dobra, i niech mały sobie też trochę pogra. Dawaj, trochę ci się może poprawi humor. Gdzie tutaj mamy gierkę? Graj w gry? Okej. Bo wtedy będzie w tym samym momencie, to super. A tam tańczą? Niestety tutaj nikt nie tańczy, ale to aścik mieliśmy wnieść. Ciekawe, czy to się da zrobić.
To z takich normalnych drinków by trzeba było wziąć. Można jeszcze tu kogoś zatrudnić? Niestety, przyrzuć drinka. Kurde, tak to jest. Nie widziałam w ogóle nigdy tej interakcji, żeby znieść toast. Czy mały gra? I nie weszło mi to. Aha, dobra, jeszcze jedna osoba, to tego małego weźmiemy. Dawaj jeszcze w gry szybciutko graj i będziemy mieli wyższy poziom. Przyjęcia oczywiście. Tu inna muzyka leci, tu inna. Ale widzę, wszyscy na rodzinnym spotkaniu się spotkali, pogadali. Niestety żarcie tutaj się popsuło, ale jakby ktoś chciał, to tu coś jest. Wypełniło nam się to? Niestety nie. Mała, graj, graj, graj. 3 osoby muszą grać. Imprezka, dokładnie tak. Graj w grę. Mały miał grać jeszcze w grę. Dobrze. I ten miał grać jeszcze w grę. Chodź, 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 gramy wszyscy razem. Aby się udało. Jest. Ale niestety nie mamy złota, bo mamy ten toast. Jubilatka rozmawia, odczuwa szczęście. No teraz ona nie będzie odczuwała szczęścia <laughs> niestety, bo widzę, że już jest padnięta, nie swoja, bo brudno. Powinno tu być taka usługa, żeby sprzątaczka przyszła i to sprzątała. Tu ludzie stoją, gadają. I słuchajcie, już mamy 3:00 w nocy, więc myślę, że będziemy powoli kończyli te przyjęcie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, choć nie wszystko poszło tak po mojej myśli, tak jak ja bym chciała. Nie wszyscy przyszli, nie wszyscy się zjawili, niektórzy tam stali i dalej tu stoją, a ja głupia na nich czekałam. No co zrobić, co zrobić, czasem tak się zacina. No ale mimo wszystko ja się cieszę, że nasza Eli jest już, słuchajcie, starszą kobitką i musi teraz wychować swoje dzieciaczki malutkie do końca i później właśnie ta córka, tak postanowiłam, bo w sumie mogłaby być ta, która była najstarsza w dalszym ciągu, którą aktualnie wyprowadziłam, mogłaby być jej zastępczynią, ale stwierdziłam, że malutka będzie. Któraś z tych wyrośnie, także jeszcze poczekamy. To są takie troszeczkę moje modyfikacje tego challenge'a, także proszę, bądźcie wyrozumiali. Każdy tutaj liczy się przede wszystkim, żeby była przyjemność z rozgrywki, tak? A nie jakieś takie granie mocno na siłę, prawda? Także ja jestem mega zadowolona z tych urodzin, kończymy imprezkę, tak? Do widzenia. Tak wcześnie, kurde, słuchajcie. Strasznie długo trwało, jakaś nagroda nam została. Kilka świątecznych balonów. No dobra, te balony to już my mieliśmy. No, także mam nadzieję, że wszyscy polezą teraz do domu, my to przyspieszymy i my też będziemy podróżowali do domu. Nasza Eli już jest padnięta. Już, kurczę, jest za stara na imprezy do samego rana. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buźka. Pa, pa!